Teraz.
Nazywam się Michał Śledź, jestem regionalnym kierownikiem sprzedaży w firmie OM Energy.
Dobra, co my tu...
Powiem kilka słów może o naszych produktach. Pierwszy z rekuperatorów, rekuperator chińskiej marki Enervent, urządzenie klasy premium, bazujące czy pracujące z wymiennikiem obrotowym, pięcioletnia gwarancja w standardzie, urządzenia produkowane od 1983 roku, więc urządzenie z długoletnią tradycją, sprawdzone na rynku. Na rynku polskim obecne od około 20 lat, przystosowane do skrajnych warunków
Dwa syfony, dwa odejścia, bo jak w tym momencie
zimowych, bo tutaj do temperatury minus 30 stopni może pracować bez użycia trybu nagrzewnicy.
Mhm. Aha, czyli to jest ta grzałeczka, co dogrzewa powietrze. Czy do odmrażania?
Nie, to jest nagrzewnica wtórna, która służy do dogrzania powietrza, które już przejdzie przez wymiennik ciepła.
Aha.
Z racji tego, że jest wymiennik obrotowy, nie mamy, nie wytrąca nam się kondensat na wymienniku, nie ma potrzeby stosowania nagrzewnicy wstępnej.
Mhm. Aha.
Sam wymiennik ma możliwość regulacji obrotów, stąd urządzenie samą ilością obrotów w ciągu jednej minuty jest w stanie dogrzać sobie, czy odzyskać maksimum ciepła, tak żeby nie było potrzeby użytkowania tej nagrzewnicy elektrycznej wstępnej.
A tak pytanie, ona jest na falowniku, czy ma określone biegi od góry?
Na falowniku jest.
Na falowniku.
Na falowniku jest, mamy możliwość sterowania każdym wentylatorem od 0 do 100%.
Czyli płynnie.
Płynnie.
Dobra. Tutaj mamy ładną skrzynkę, to jest to, co mi się podoba. Dużo elektroniki. To jest pompa ciepła.
Pompa ciepła powietrzna.
Ładna.
Tutaj nasza marka własna OM Therm, pompa ciepła powietrzna, pracująca do minus 25 stopni z temperaturą zasilania plus 63 stopni.
Dlatego tu jest fajne to, że można to oczyścić, nie? Wyciągamy to, mamy 20 kg, wyciągamy to, mamy 3 kg.
Moc tej takiej pompy?
U siebie na
13 kW.
13 kW. To malutka jest jak na ten.
Jest, że tak powiem, moc regulowana, więc mamy możliwość oczywiście wstawienia mniejszej pompy 8, 10, 13.
Tak, cały ten zestaw moduł pompy.
No i zakres mocy grzewczych to jest od,
Też mamy dwie szybko włączki.
no w przypadku 13 to jest od 6 do 17 kW aż.
Czujnik temperatury musimy sobie wziąć, bo on jest jeszcze
Dobra. Coś mi się kojarzy ten sterownik.
I mamy polski sterownik Plum.
Firmy Plum.
Plum, tak? Plum.
Dobra.
minus kg, nie?
Bardzo podobny.
Tak samo z wentylatorami.
No i produkują dla wielu firm sterowniki pod dopasowanie się tak naprawdę pod klienta, jeżeli chodzi o kolor obudowy.
Finlandia nie oszczędza na materiale.
No, mocno indywidualne, że tak powiem, elementy, tak?
Czyli fajnie to można zabudować.
Dokładnie, no, pompa ma stać na zewnątrz, tak? Więc możemy ją jak najbardziej wtopić w otoczenie do tego stopnia, że my jesteśmy w stanie wykonać każdy panel w odrębnym kolorze.
A, bo to jest malowane proszkowo. A jak z tym wytrzymałością tego po latach? To jakoś...
Już mówię, to jest wykonane w technologii takie wykonywane są okna, więc ja myślę, że spokojnie.
Aha, dobra.
Tak jest, tu mamy inne przykłady innych kolorów wykonania, także
Tu już takich metalowych.
jak najbardziej. No tu mamy, obudowa jest aluminiowa, więc na pewno Rdza jej niegroźna, już malowanie proszkowe, no i tak jak dowolny kolor, praktycznie z palety RAL jesteśmy w stanie wykonać.
Mhm.
My to dobieramy,
Nie, tak.
Pełny typoszereg pomp to jest od 8 do 70 kW w jednym urządzeniu z możliwością
rozrysowujemy i wysyłamy cały towar na budowę. I pan dostaje
To już niezła krowa taka 70.
kaskady. No to już duże obiekty, tak? No, a do tego kaskada do 16 sztuk, więc tak naprawdę jeżeli by trzeba było wejść, nie wiem, strzelam na szpital z zapotrzebowaniem 1 MW, śmiało możemy wchodzić.
kompleksowo, przychodzi wszystko potrzebne, są dane kołki wkręty, nie? No to jest taki ciekawszy i sprawdza się, bo mamy sprzedanych kilka w Polsce i temperatury przy tych upałach, jakie były, klienci nie narzekali, nie?
Jesteśmy na to przygotowani. Sterownik, czy sama automatyka jest na tyle rozbudowana, że z poziomu sterownika jesteśmy w stanie sterować pełnym układem grzewczym.
Także 150
Nie tylko samą, tak powiem, kotłownią, ale również tym, co się dzieje za zbiornikiem buforowym, tym, co się dzieje w domu.
to też grzeje. Na przykład jesień 100 jedna, do 30 stopni na nawiewie bez problemu, nie?
Czyli jest możliwość podpięcia, powiedzmy, z rekuperacją tego, żeby to się sterowało naraz, albo przynajmniej żeby się jedno z drugim nie gryzło, że jedno włącza przewietrzanie, to drugie w tym samym czasie grzanie.
Ale że to do grzania? Nie. Do ogrzewania.
Można, no tylko pytanie, czy jest potrzeba, bo tak powiem, to są dwa niezależne systemy, tak?
Czyli do jakiej temperatury można w tym
Mhm.
Rekuperacja jest odpowiedzialna za wentylację, pompa ciepła za ogrzewanie.
budynku? Tak wie pan, ciężko powiedzieć.
No tak, no ale no jakby nie patrzeć, jedno z drugim w jakiś sposób jest połączone.
Możemy to połączyć razem systemem, który ja, tak powiem, reflektuję, a więc rekuperacja z chłodzeniem albo rekuperacja z dogrzewaniem powietrza.
Nie.
To jak najbardziej, gdzie wtedy pompę ciepła wykorzystujemy jako źródło wody lodowej,
Tak, do tych kilku stopni powyżej zera spokojnie.
Mhm.
Tak, wiosna i jesień super, ale zima przychodzi, to już nie wystarcza.
odwracamy obieg, tak powiem, grzewczy w pompie ciepła i pompa produkuje nam wodę lodową.
Za mało powietrza po prostu, nie?
Wówczas tą wodę lodową wysyłamy na rekuperator i chłodzimy poprzez wentylację.
To jeszcze może być za mało Tak.
A jak to jest z tą wodą lodową? Bo nie skrapla się tam nic przy tym, jak chłodzimy w takim powietrzu, bo tam ten punkt
Może być nawet za mało. Bo mamy
Samym
rosy coś.
metrów powietrza 30 stopniach na nawiewie.
skrapla się nam, kanały muszą być odpowiednio izolowane,
To jest, jak policzymy,
Mhm.
tak, żeby to wykroplenie wody z pary czy z powietrza nie miało miejsca.
to jest około kilowata, 1,5 kilowata ciepła trafiającego do budynku. Zapotrzebowanie budynków na przykład teraz tych nowych 6 lub 20, więc może do tych 5 czasami wystarczy, może czasami nie.
Natomiast w samych kanałach nie wykrapla nam się nic. Musimy pamiętać o tym, że para wodna czy woda wykrapla nam się zawsze po cieplejszej stronie kanału.
To jest tak ciężko odpowiedzieć.
Jeżeli chłodzimy, to cieplejszym, tak powiem, elementem jest z zewnątrz kanału.
Mhm. Czyli może nam kapać wtedy z nawiewów.
Z anemostatów nie powinno kapać, aczkolwiek raz zdarzyło mi się, gdzie no, anemostat już był tak zmrożony wręcz, gdzie no, zaczęła kapać woda, dosłownie. Tak? Ale tutaj kwestia wymiany anemostatu na tworzywowy załatwił sprawę.
Aha. Dobra, ja bym sobie tu jeszcze zajrzał.
Kolejne z urządzeń firmy Enervent. Pelikan Z z wbudowaną pompą ciepła. Jak widać, tutaj mamy wymiennik obrotowy, tak jak w przypadku poprzedniego urządzenia. Dodatkowo zabudowany pełny układ sprężarkowy, gdzie jesteśmy w stanie chłodzić bądź dogrzewać powietrze. Więc klient, zaopatrując się w takie urządzenie, dostaje tak naprawdę kombajn do grzania, chłodzenia, wentylacji.
Czyli to jest rekuperacja ze wszystkim.
Tak, ze wszystkim, tylko proszę pamiętać o tym, że nie jesteśmy w stanie tym zagrzać domu. No jeżeli byłby wybudowany w technologii pasywnej, no to jesteśmy w stanie go dobrać na no, na tyle odpowiednio, żeby był w stanie jednak ten dom zagrzać.
Dobra, czyli to jest głównie wykorzystywane przy chłodzeniu, tak?
Głównie przy chłodzeniu, tak? Bo tutaj zamiast, że tak powiem, jeżeli nie mamy możliwości albo nie chcemy z przyczyn estetycznych mieć jakichkolwiek innych urządzeń zewnętrznych do chłodzenia, samo to urządzenie jest w stanie sobie poradzić.
Mhm. A wtedy je montujemy na zewnątrz budynku, czy tak jak w środku?
W środku, tak jak normalny rekuperator, tylko no, widać, że z racji gabarytów na strych go nie polecamy, a gdzieś, nie wiem, do garażu, do kotłowni.
Znaczy zależy jaki to ma strych.
No tak, ale ze względu na wysokość, jeżeli nam dojdą kanały jeszcze w górę, powiedzmy 60 cm, to ten strych nie zawsze się zmieści.
U mnie wejdzie.
A oprócz tego samo urządzenie waży 130 kg.
No to trzeba mieć lany strop.
No ale samo wnoszenie na strych jest dość kłopotliwe.
Przez własne. <laughs> Nie no.
No i trzeba mieć oczywiście tak, odpowiednio duży wyłaz strychu.
Czyli to troszeczkę większy niż taki rekuperacja.
Tak, no tu jest 700 akurat.
Aha. Taki tej wielkości to jest mniej więcej do jakiego metrażu domu?
Żeby było efektywne chłodzenie, 150-170 metrów.
Aha. Fajnie, że to już jest zintegrowane wszystko. Dobra. Zobaczmy tutaj jeszcze na tego. Tu jest stalowe coś, o, stalowe i to są chłodnice i sprężareczka. Dobra. Słońce jest porażające, ale słuchajcie, zobaczcie kogo mamy. Mamy F-Home'a, czyli to co ja mam w domu zamontowane. Zaraz zrobimy tutaj wywiadzik. Dowiemy się co nowego, fajnego.
Cześć, nazywam się Damian, jestem menadżerem firmy F&F i pokażę Wam nasze nowe gadżety. System sterowania FN Home Radio. Mamy serwer, mamy poszczególne moduły i mamy nasze nowe przyciski szklane, które występują w dwóch wersjach, czarne i białe. Z oferty automatyki posiadamy automaty zmierzchowe, przekaźniki bistabilne, liczniki zużycia energii, zegary, prosty system sterowania F&Wave oraz nasz najnowszy produkt, lampkę sygnalizacyjną trzyfazową z zabezpieczeniem w jednym module. W naszej ofercie znajdziemy także system F&Wave, czyli sterowanie radiowe na zasadzie nadajnik-odbiornik. Jest to prosty, tani system sterowania.
To jest.
Wprowadziliśmy również do oferty Smart Home dla deweloperów. Podstawowa jednostka MH Developer. Do jej obsługi wystarczy aplikacja w smartfonie bądź w tablecie.
Moduł posiada 8 stref sterowania ogrzewaniem. Możemy do niego podłączyć czujniki temperatury. Możemy sterować gniazdami i oświetleniem. 12 obwodów maksymalnie. Sterowanie zaworami wody, gazu, ewentualnie innych mediów. I możemy podłączyć do tego liczniki energii.
I to jest system przewodowy.
To jest system przewodowy. Możemy go również rozszerzyć o dodatkowe moduły z systemu FN Home, które zapewnią dodatkową funkcjonalność.
Tylko z tego systemu przewodowego.
Tak.
Dobra. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli temat się podobał, proszę o łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji, jeśli takie rzeczy się interesują. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.